Czy to już się zaczęło? Żołnierze NATO wyruszają do Ukrainy. Rosjan wyrzucają z Warszawy, przygotowano projekt uchwały Sejmu. Uwaga! Rosjanie atakują zagraniczne media społecznościowe. Tego nikt się nie spodziewał. Kreml zwiększył wydatki na propagandę. O tym wszystkim opowiemy w porannym wydaniu dwadzieścia cztery Polska. Zachęcamy również do subskrybowania naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych odcinków i rozmów. W tym tygodniu do Ukrainy przybędzie delegacja polskich wojskowych w celu omówienia wzmocnienia bezpieczeństwa przestrzeni powietrznej oraz współpracy z partnerami. Poinformował o tym rzecznik Ministerstwa Spraw Zagranicznych Ukrainy Heorhij Tychyj podczas briefingu.
Na ten moment mamy ustaloną datę wizyty delegacji. Są też szczegóły, ale ze względów bezpieczeństwa nie możemy ich ogłaszać. Oczekujemy delegacji w tym tygodniu, powiedział rzecznik Ministerstwa Spraw Zagranicznych.
Według niego delegacja będzie na wysokim szczeblu.
Myślę, że dalsze szczegóły przedstawi Ministerstwo Obrony w związku z tą wizytą. Mogę potwierdzić, że taka wizyta się odbędzie i będzie ona na wysokim szczeblu. Jesteśmy gotowi dzielić się doświadczeniem z Polską.
Rzecznik M S Z dodał również, że podczas wizyty polskiej delegacji będzie można omówić dalsze plany dotyczące wspólnej pracy nad zwiększeniem bezpieczeństwa przestrzeni powietrznej. Przypomnijmy, że w ubiegłym tygodniu minister spraw zagranicznych Ukrainy Andrii Sybiha już zapowiadał, że osiemnastego września Ukrainę ma odwiedzić delegacja polskich wojskowych. Według ukraińskiego ministra oczekuje się, że Polacy będą się uczyć od ukraińskich żołnierzy, jak zestrzeliwać rosyjskie drony. Zaznaczył on, że Ukraina jest gotowa dzielić się swoim doświadczeniem z partnerami. Prezes Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Kaczyński domaga się przeniesienia lokalizacji ambasady Federacji Rosyjskiej w Polsce. Podczas środowej konferencji Kaczyński ogłosił, że Prawo i Sprawiedliwość przygotowało projekt uchwały Sejmu dotyczącej wywłaszczenia rosyjskiej ambasady w Warszawie. Kaczyński wyjaśnił, że taki krok jest konieczny, ponieważ siedziba przedstawicielstwa dyplomatycznego Federacji Rosyjskiej przy ulicy Belwederskiej znajduje się w bezpośrednim sąsiedztwie Ministerstwa Obrony Narodowej, Kancelarii Prezesa Rady Ministrów oraz Belwederu, pełniącego funkcję rezydencji prezydenckiej.
Projekt tej uchwały to jest uchwała bardzo krótka, przygotowany przez pana, pana posła. Będzie za chwilę złożony w parlamencie, w Sejmie i mamy nadzieję, że nie znajdzie przeciwników w Sejmie, a jeżeli znajdzie, to będą oni nieliczni. Z tą wiarą, z tą nadzieją podejmujemy tą sprawę ważną dla naszego bezpieczeństwa, bo z całą pewnością istnieje tutaj bardzo poważne zagrożenie, które się zwykle określa jako kontrwywiadowcze.
To znaczy nie w tym sensie, żeby tam prowadzono działalność kontrwywiadowczą, chociaż to też jest możliwe, tylko dlatego, że kontrwywiad powinien odpowiadać na tego rodzaju zagrożenia.
Podkreślił także, że proponowane działania są niezbędne w obliczu agresywnych posunięć Rosji, w tym ataków dronów oraz aktów dywersji. Rosyjscy wojskowi zaczęli opuszczać poligony na Białorusi, gdzie od dwunastego do szesnastego września trwała aktywna faza ćwiczeń Zapad dwa tysiące dwadzieścia pięć. Poinformował o tym w komentarzu dla ukraińskiego wydania R B C Ukraina rzecznik Państwowej Służby Granicznej Ukrainy Andrii Demczenko.
Rosyjscy wojskowi, a tym razem ich liczba nie była tak znacząca jak na przykład w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, zaczynają opuszczać miejsca prowadzenia ćwiczeń na terytorium Republiki Białorusi.
Według rzecznika Państwowej Służby Granicznej Ukrainy ruch rosyjskich wojsk jest monitorowany.
Nie mogę teraz powiedzieć, że oni już całkowicie opuścili Białoruś, ale mam nadzieję, że będą się przemieszczać we właściwym kierunku.
Podkreślił, że podczas tegorocznych rosyjsko-białoruskich ćwiczeń nie odnotowano aktywności w kierunku granicy z Ukrainą. Przypomnijmy, że niedawno zakończyła się aktywna faza manewrów Zapad dwa tysiące dwadzieścia pięć, które przyciągnęły dużą uwagę społeczności międzynarodowej. Finałowy etap odbył się na poligonie w Mujno w obwodzie niżnonowogrodzkim w Rosji. Według doniesień rosyjskich propagandystów zakończył się on rozgromieniem warunkowego przeciwnika i wyjściem na linię warunkowej granicy państwowej. Obserwować przebieg manewrów przybył rosyjski dyktator Władimir Putin, który tym razem pojawił się w mundurze wojskowym. Analitycy Instytutu Studiów nad Wojną uważają, że takie pojawienie się rosyjskiego przywódcy nie jest przypadkowe. Najprawdopodobniej miało to być sygnałem dla państw NATO, którym Kreml w ostatnim czasie nieustannie grozi. Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji chce przedłużenia kontroli na przejściach granicznych z Niemcami i Litwą. Według nowego rozporządzenia miałyby obowiązywać do czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Projekt rozporządzenia znalazł się w środę na stronach Rządowego Centrum Legislacji. dziewiętnastego września projekt ma trafić do uzgodnień międzyresortowych. Przypomnijmy, że Polska przywróciła tymczasowe kontrole na granicach z Niemcami i Litwą, podczas których funkcjonariusze Straży Granicznej, wspierani przez policję i żołnierzy W O T, mogą zatrzymać do kontroli wytypowane pojazdy. Według rządu jest to konieczne, by zredukować niekontrolowany przepływ migrantów. Tymczasowe kontrole przywrócone zostały siódmego lipca. Według obecnie obowiązującego rozporządzenia mają one trwać do czwartego października. Rosja zwiększyła wydatki na programy międzynarodowe. W pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku wydano ponad czterysta milionów rubli na inicjatywy skierowane do mieszkańców innych krajów. Rosyjskie Federalne Agencja Rossotrudniczestwo w niepełnym roku dwa tysiące dwudziestym piątym wydała na programy dla obywateli innych państw nie mniej niż czterysta dwanaście milionów rubli, czyli półtora raza więcej niż w roku ubiegłym, informuje wydanie Ważnyje Istorii. Wynika to z danych o zamówieniach publicznych. Według oceny wydania to największa kwota w ciągu ostatnich czternastu lat. Większość wydatków, jak podano, przeznaczono na główny program Rossotrudniczestwa Nowe Pokolenie. W ramach tego programu cudzoziemcom w wieku od czternastu do czterdziestu lat, studentom, aktywistom, dziennikarzom, blogerom, przedsiębiorcom, naukowcom opłacane są krótkoterminowe wyjazdy do Rosji. Zabiera się ich na wycieczki, piesze wyprawy, zaprasza na spotkania z urzędnikami oraz szkolenia prowadzone przez lojalnych wobec Kremla działaczy. Nowe Pokolenie, zgodnie z zamysłem organizatorów, poszerza grono aktywnych młodych ludzi za granicą, którzy będą nastawieni prorosyjsko. W roku dwa tysiące dwudziestym czwartym na program przeznaczono prawie trzykrotnie mniej, sto dwadzieścia siedem przecinek osiem miliona rubli. Prezydent Rosji Władimir Putin polecił rozszerzyć program Nowe Pokolenie i zwiększyć jego finansowanie o trzysta osiemdziesiąt cztery miliony rocznie. W roku dwa tysiące dwudziestym piątym Rosję ma odwiedzić tysiąc sześćset uczestników nowego pokolenia. W ubiegłym roku do Rosji przyjechała dziewięćset dwadzieścia jedna osoba, wynika z corocznego raportu Rossotrudniczestwa. Spośród nich sześćset trzy osoby pochodziły z krajów postsowieckich, dwieście sześćdziesiąt cztery z Afryki, Azji, Bliskiego Wschodu i Ameryki. Podkreśla się, że między innymi dziennikarze i blogerzy w ramach programu uczestniczą w szkoleniach w rosyjskich państwowych mediach R T i Sputnik, które należą do holdingu De Rossija Siegodnia. Oprócz tego, jak piszą Ważnyje Istorii, Rosja zwiększyła wydatki na promocję języka rosyjskiego za granicą. Jeśli w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym na państwowy program Wsparcie i promocja języka rosyjskiego za granicą przeznaczono pięćset milionów rubli, to w roku dwa tysiące dwudziestym piątym już jeden przecinek osiem miliardów. Ponadto około sto siedemdziesiąt milionów rubli w roku dwa tysiące dwudziestym piątym przeznaczono na zakup materiałów dydaktycznych w języku rosyjskim, które trafiają do szkół i ośrodków kultury rosyjskiej za granicą. Wśród tej literatury są także podręczniki historii pod redakcją Władimira Miedinskiego, zawierające krytykę Zachodu i Ukrainy. Mimo wzrostu wydatków na tak zwaną miękką siłę, Ważnyje Istorii zauważają, że w wartościach bezwzględnych budżet Rossotrudniczestwa jest niewielki. Wynosi około pięć przecinek pięć miliarda rubli, sześćdziesiąt sześć milionów dolarów rocznie. To były wszystkie wiadomości na dzisiejszy poranek. Dziękujemy, że oglądaliście to wideo do końca. Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach.